Ok, witajcie. W tym filmie chciałem Wam pokazać taki jeden mm, problem, który dotyka nowych użytkowników automapy. To znaczy, jeżeli w automapie, ja tu może wyjdę i wejdę od nowa, żeby wszystko było jasne. Jeżeli w automapie wybierzemy sobie jakąś drogę, trasę, o, wybierzmy byle co, centrum, gotowe, prowadź do. Automapa ma taki system, że pamięta trasę, dokąd jedziemy, aż do, tej, do tego miejsca dojedziemy. E, tak więc jeżeli na przykład wybierzemy sobie trasę do jakiegoś innego miasta, adres cały podamy, e, i po drodze zrezygnujemy jednak z jazdy w te miejsce, wyłączymy automapę i powiedzmy trzy dni później e, włączymy automapę, bo będziemy chcieli gdzieś jechać, ona cały czas będzie pamiętać tamtą, tamten cel, który zapisaliśmy. Oczywiście możemy wejść sobie w lupę i wpisać sobie wejść sobie w lupę i wpisać sobie tutaj adres nowy i zacząć nową nawigację, ale też może nas denerwować to, że ona cały czas nas kieruje do, nas kieruje do ostatniej lokalizacji. Jeżeli taką sytuację będziecie mieli, wchodzimy sobie tutaj na dole w trasa i na samym dole klikamy w naszym smartfonie guzik menu, czyli po lewej stronie akurat w Samsungu, po prawej stronie może być w innych smartfonach. Klikamy sobie tutaj, niewidoczny guzik, niepodświetlony, menu i tutaj klikamy sobie usuń. Jeżeli zrobimy sobie usuń, to on zapomni nasz wybrany punkt i będziemy sobie mogli prowadzić samochód z włączoną automapą bez wyznaczonego celu i nie będzie nas prowadzić do ostatnio wybranego celu. To jest taki drobny trik, ale myślę, że komuś może to się bardzo przydać. Ok, trzymajcie się, pozdrawiam. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania do automapy najnowszej jeden siedem jeden, to po prostu pytajcie pod filmem, postaram się odpowiedzieć na każde Wasze pytanie. Pozdrawiam, trzymajcie się.